Siemanko, z tej strony therbeen, dzisiaj ze mną.
Kredo, siema.
Tak, dzisiaj w odcinku będziemy budować bunkier oraz wieżę. Na początek pokażemy wam może, co żeśmy zrobili. Otóż pewno, co kredka zbudowała.
Tak, co kredka zbudowała?
To tak, zacznijmy od farm, bo zrobiliśmy... Kredziu znalazł... Powiedz, co znalazłeś?
Wioskę.
A w wiosce?
Był diamencik.
Który?
Zginął.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
No, mamy kurki i tu jest nasza uprawka. Tutaj mamy kokobinsy się nam robią. Nie, kokobinsy? Tak, kokobinsy. Tu jest nasza dwupiętrowa uprawka pszenicy.
Tak, tak. O, tą farmą się zajął therbeen.
Ja.
A tu jest nasz <laughs> piękny.
<laughs> Tak, tutaj kiedyś wylałem lawę, jak się goniłem z kredem i teraz to nie umiemy tego zniszczyć, nikomu się nie chce. Bo zawsze jak się ktoś weźmie za niszczenie, to drugiego kopnie i tyle z tego potem wychodzi.
No nie. To ktoś go nie, no.
Więc w ogóle... Ojejku. Wielki dom.
Wiesz?
Idę. O, jest, zdążyłem. Dobra, no to teraz może pokażmy to, nad czym pracowano tutaj najdłużej, nie?
A w ogóle jak ja szłem, znalazłem owcę. I przyniosłem jedną owcę i normalnie. Jak poszłem po drugą, to się utopiła w wodzie.
Tak. I na tej farmie w sumie utopiły się dwie owce.
Tak.
Tak naprawdę. Dobra, to teraz pokażmy to, nad czym najdłużej pracowano.
Znaczy ty pracowałeś.
Kurde, myślałem, że będę miał hit to ground. Tak, to jest taki tunelik. Tam na górze będzie bunkier. I to jest taki tunelik, żeby... Kredo, wziąć drabinki?
To będzie prawdziwy. Ja nie wziąłem, ale mam drewno.
No to skraftuj mi tu dwie drabinki. To jest po to, żeby po prostu szybciej dostać się lub wydostać z naszej góry w razie potrzeby.
Dwie. Ile dwie?
No, dwie drabinki potrzebuję.
Trzy zrobię.
A ja nie chciałem. No dobra. A!
Ale po co?
Kredo, szmato, musiałeś mnie wrzucić.
Naprawdę?
Naprawdę? Musiałeś mnie popchnąć?
Nie popchałem cię!
Dobra, dobra.
O, wpadłem.
<laughs> Ja cię nie popchnąłem.
Ej, ale ja cię też nie popchałem.
Nie no. Ja mam akurat 30 FPS-ów, nie wiem jakim cudem. Ale no dobra.
A ja mam... Kurde, ja mam 300.
Ale ty nie nagrywasz, koksie.
Nie wiem. Patrz, patrz. Poczuł się.
Patrz na bossa. A czemu ty nad tym skaczesz? To jest chłopie specjalnie po to, ta drabinka.
Ale parkour.
No dobrze, dobrze. Chodź. Wychodzimy do góry. No to tak. My się zajmiemy budową
Wieży obserwacyjnej.
Oraz...
A ja się zajmę budową magazynu.
Tak, i ja jeszcze zrobię bunkier. Zrobię taką pauzę i porobię trochę screenshotów, które będą pokazane podczas filmiku. Tak jest postępu w naszej pracy. No nie, Kredo? No.
No, miał być timelapse, ale...
Ale doszliśmy do wniosku, że przez 6 minut nikomu by się nie chciało oglądać przyspieszonego obrazu.
No.
Tak. No to tak, tu będzie wieża, a nad tymi schodami będzie bunkier, a...
Nie, no, ale
O! Shit.
w tej górze zrobię magazyn.
Tak, w tej górce będzie magazyn. No to... Widzimy się po przerwie. Cześć. Siema, witamy po przerwie. Właściwie to po pauzie.
No, po krótkiej dla was.
Kredo. No, dla was krótkiej, dla nas to były 2 godzinki. No to tak, może zacznijmy od magazynu.
Nie, najpierw od wieży i o bunkru. Nie, chodź tu.
Zobaczmy magazyn. Aczkolwiek przecież wszystko i tak widzieliście już właściwie na screenach, prawda? Taki fajny ten magazyn Kreda, mi się bardzo podoba. Nie wiem jak wam.
Ale będzie lepszy. Tak, tu miało być kowadło, ale źle wyliczyłem.
Wyszło niesymetrycznie i mamy kowadło, które nam nie jest potrzebne.
Bo nie, tam się da dwa kowadła, żeby było symetrycznie.
Aha, no to nie ma na co marnować tego, nie?
No, dobra.
Żelazko. No to tak, teraz bunkier antykredkowy.
Poczekałbyś na mnie.
Nie, bo to jest bunkier w końcu antykredkowy, nie?
Ha?
To jest w końcu bunkier antykredkowy. Dobra! No. Ej, no, nie strzelaj.
O. Dobra, idziemy.
No, tam się na dół schodzi i się wychodzi po drugiej stronie. Będziemy to pokazywać?
Nie.
Nie chce nam się. Schodzi się, wychodzi się...
Już się na... Przed przerwą pokazywałeś.
Tak? Wychodzi się po północnej stronie, tak jak teraz patrzymy do przodu.
Aha.
Tam się wychodzi. Musiał. Chodź. A tu jest taka wieżyczka skromna. Bo ma być to tylko wieżyczka w sumie obserwacyjna.
Mhm. Ja jej jeszcze nie widziałem. Ho, ho, ho.
No, kredytu jeszcze nie było.
O, ładnie.
Prosta, szybka wieżyczka obserwacyjna, aby móc oglądać sobie, czy ktoś tu na nas nie kampi. <laughs> Nie, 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 dobra, on ma miecz. Dobra, przepraszam.
<laughs> Proszę, panowie, przodem. Kurde. Czekaj, zobaczę czy... Zobaczę, czy chociaż doskoczę, czekaj.
<laughs> Ej, jaki ty jesteś chamski. No.
<laughs> A, przeżył, lol.
Pół serduszka.
Dobra. To my musimy popełnić samobójstwo, zanim on tu przyjdzie. What's up? O, średnio dolecę. <laughs> Tak niewiele, kurde.
<laughs> Jaki... Nie dolecisz tam? Ja próbuję.
To skacz. <laughs>
Fuck! Ej, milimetry!
No, bita brakło, nie wiem, ze 3 bloków?
Nie, a to mi od razu, ja na krawędzi.
No to nie, mi troszeczkę brakło. Kurde.
Ja no, jednak zrezygnujemy ze licznika śmierci, bo to jest w końcu strollowana kraina.
Tak, co to za troll bez śmierci, chociaż Kredo poza odcinkami to zabija mnie 20 razy w 10 minut. Co jest przerażającą sumą.
Jesteś tam już?
Pewno.
Ej, zabrałeś mi itemy? Ej!
Wiedziałem, że przez bunkier pójdzie.
Nie. Ej, dzięki, <laughs> zostawiłeś mi tylko kamień.
<laughs>
I strzały. Strzały. Ty trollu. Bo teraz pewnie we mnie kampisz.
T, t, t. T, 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 t. T, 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 t. Dobra.
Gdzie?
Chodź, pozbieramy naszą plantację. Czym się...
Ale to gdzie jesteś?
Uciekam przed tobą, no bo ty pewnie chcesz na mnie dokonać zamachu.
Oczywiście.
No.
Zawsze i wszędzie.
Jesteś wredny.
Wiem, wiem. Już nie pierwszy raz to mi mówisz.
<laughs> No. Właściwie to nie wiem, czy zauważyliście, ale dzisiaj Tortor nam się nie próbowało dostać na odcinek.
Tak.
Tak, nie wiem, czy go w domu nie ma, czy chory chłopak, czy co. No ale... Chodź, pozbieramy naszą pszenickę.
Biegnę.
Pszenicę. Ty, ale to fajnie wygląda z tej perspektywy.
Ja zbieram górę.
No dobra.
Pewnie dołu nie ma.
<laughs>
Lol. Ale nie, ale... Ej, ty i tak zbierasz dół. Bo połowa mojej pszenicy spada na dół.
Dobra, ja mogę zbierać. Tylko ja tego, co w wodzie, nigdy nie zbieram.
No to zaczniesz. Marnotrawstwo.
A fest tego marnujemy.
No.
Kurczaki, ziemniaki. Mam ochotę.
A w ogóle zainstalowaliśmy sobie takiego moda.
No, Kredo, możesz go omówić.
Tak, ale nie pamiętam nazwy, bo to ja od niego, od ciebie mam. Znasz? Poczekaj, wiem. Dynamic Lights. No tak, Dynamic Lights.
Dynamic Lights.
No.
To jest Kred, już ty go na szybko opisz, a ja wam podam w opisie do filmiku bezpośredni link do niego.
Mhm. To jest mod, dzięki którym na przykład jak się ma w ręce pochodnie, glowstone, takie rzeczy, redstone, to świecą. Albo jak się ma hełm górnika.
Czyli złoty hełm, który my nazywamy hełm górnika i chodzimy w nim, jak jest ciemno, albo idziemy do cave'a.
Tak. Tak samo jak się walnie creepera, to świeci.
No.
Moim zdaniem bardzo przydatny mod.
No, fajny, ciekawy. <clears throat> Nie, nie! Kredo! Kredo! Kredo, szpato! Nie! Nie! <laughs> Nie! Nie!
<laughs>
Nie! Nie, no nie! Chciałem to zniszczyć, już była końcóweczka.
Ale to jest pamiątkowy.
Dobra,
Ile masz zboża?
powtórz, bo lagło.
To jest pamiątkowy.
Ale coś o zbożu mówiłeś.
Ile masz zboża?
Mało. Tam cię wyrzuciłem.
To daj mi całe, to policzymy.
No to tak. Co do instalacji tego moda, to nie będę wam jej teraz pokazywał, ale tam na... Mam Pawła. Tam na przykład Kredo miał problemy, ponieważ tego moda trzeba uruchomić, dać install mod i chwilkę trzeba poczekać, aż owy mod się zainstaluje, prawda?
Za ciemno. Tak, i nie trzeba być tak nerwowym jak Kredo.
Tak, chodź Kredziu, pożegnamy się.
Czekaj. O, trzeba to oświetlić glowstone'em. Gdzie jesteś?
No trzeba. Chodź szybciutko, bo mnie obowiązki wzywają. No, to do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!
<laughs>
<laughs> Cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Gdzie?